Wracamy, szanowni państwo, teraz do Nysy, bo tam sytuacja cały czas jest dramatyczna. Jest tam, cały czas pracuje także nasza reporterka Zofia Niechciał, która ma za sobą, no właściwie należałoby powiedzieć nieprzespaną, a bardzo pracowitą noc, bo Zofia udzielała się nie tylko jako reporterka, relacjonując dla państwa to wszystko, co istotne, co ważne, ale także pomagała własnoręcznie układać te wielkie barykady z workami z piaskiem. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak sytuacja w Nysie wygląda na chwilę obecną, na ten moment, kiedy wstał dzień. Jaki to będzie dzień dla Nysy? Zosiu, dzień dobry raz jeszcze.
Dzień dobry, witaj. <clears throat> Troszkę mi krępuje, kiedy o tym mówisz, że pomagałam, bo wydaje mi się, że będąc tutaj nie można nie pomagać i to wydaje się czymś oczywistym. Ja nie chciałabym tutaj w żaden sposób grać jakiejś roli najważniejszymi bohaterami tych wydarzeń. Myślę, tutaj są przede wszystkim mieszkańcy, przede wszystkim myślę też służby i to oni tutaj mierzą się, jak się Państwo domyślają, z największym dramatem. Ja jestem jedynie, mam poczucie biernym widzem, ale ufam, że dzięki temu, że możemy to Państwu pokazać na żywo, chociaż jest to jakaś namiastka, moja, nasza cegiełka, którą możemy dołożyć. Zabrałam Państwa, czy chcę zabrać na krótki spacer, chodźcie proszę. To pobojowisko, które zostało po wczoraj, to jest właśnie ten wał, na którym wczoraj ustawiały się też szpalery ludzi. To tutaj rozgrywały się te wszystkie dramatyczne sceny. My już przeszliśmy spory kawałek, to ma myślę z kilometr. Tutaj jest jeden z tych kulminacyjnych, kluczowych momentów, wybaczcie, już brakuje mi słów, newralgicznych punktów. To tutaj właśnie wczoraj widzieliście Państwo, jeśli oglądaliście naszą nocną relację, były zrzucane te beczpaki, czyli te ogromne, pokażmy może proszę, to są te ogromne worki, większe oczywiście od tych, tych, które tutaj przerzucaliśmy ręcznie. One zawierają w sobie piasek, ale też elementy betonowe i były tutaj systematycznie też um, przywożone przez helikoptery. Baza tych helikopterów znajduje się mniej więcej sześć kilometrów od, od tutaj, od miejsca, w którym się znajdujemy, więc te helikoptery tutaj przylatywały. Na początku, kiedy miały, że tak powiem, mniejsze porcje, to, to bez problemu można było tutaj działać dalej z tymi małymi workami, czyli równocześnie y, mieszkańcy i helikoptery działali mniej więcej w tym samym czasie. W którymś momencie podjęto jednak decyzję o tym, że te helikoptery będą przywozić większe pakunki, sześć beczpaków, co oznaczało, że wytwarza się wtedy znacznie większy wiatr, który będzie niebezpieczny dla osób tutaj się znajdujących, i wtedy postanowiono o tym, żeby wycofać maksymalnie ludzi, mieszkańców, ochotników, którzy dostarczali, przekazywali sobie tym szpalerem właśnie te małe, te małe worki. Wtedy też Skoncentrowano się na pracy już tylko samych helikopterów. Wycofano się trochę tutaj z tego gestu dobrej woli mieszkańców. To, nie ukrywam, rodziło spore frustracje wśród mieszkańców, dlatego że chcieli działać, mieli poczucie, że wycofanie ich tutaj z tego kluczowego odcinka sprawi, że same helikoptery i ich praca nie wystarczy. Zresztą w jakimś sensie mieli oczywiście rację. Na chwilę, tak jak mówiłam, to rozproszenie tutaj zapanowało. Nie wiadomo było, co robić, nie wiadomo było, czy iść, czy stać, czy czekać. W końcu chwilę później mieszkańcy i tak ponownie się skrzyknęli. Nie było tych, tak jak wspomniałam, tych worków z piaskiem, więc naprawdę mieszkańcy sięgali po, po wszystko, co tylko mieli pod ręką, żeby te szpalery uformować.